W tym filmie muszę wykonać trzy zadania od Pitera na anarchii. Nagrodą za wykonanie jest ranga twórca, a pierwszym z nich będzie zarobienie w jakikolwiek sposób trzydziestu tysięcy dolarów, ale nie mogę korzystać z donate'ów od widzów. Ty, trochę się tu pozmieniało. Jeden dzień mnie nie było, tutaj już jakiś event wielkanocny. No pięknie, no nic. W takim razie wypłacam wszystkie pieniądze, jakie mam na koncie. Jeszcze szybkie info, pod tym filmem macie losowanie na rangę G V I P. Jedyne, co musicie zrobić, to zostawić lajka, suba, swój nick w komentarzu i macie szansę wygrać G V I P-a na trzydzieści dni. Wszystkie pieniądze sobie właśnie wypłaciłem. Zostało mi tylko zero przecinek dziewięćdziesiąt sześć dolarków. Nie ma co tutaj za bardzo czekać, tylko zabieram się za farmienie temu właśnie na strefie eventowej, gdzie można zdobywać pisanki poziomu pierwszego, drugiego i trzeciego. Takie z nich właśnie dropią przedmioty z tych pisanek, także jest to naprawdę bardzo opłacalne je farmić. No i dropi ich w miarę duża ilość. Także dzięki temu będę w stanie dobyć trzydzieści tysięcy. A, no i żeby przedostać się do tego świata wielkanocnego, potrzebuję jedną marchewkę, także od razu sobie kupię. A, nie kupię sobie, bo najtańsza marchewka jest od dziesięciu dolarów. No dobra, czyli muszę zdobyć pierw jakieś pieniądze na serwerze, ale co, na czym bym mógł tutaj najszybciej zarobić? Nie było mnie stać nawet na marchewkę, więc musiałem szybko iść na randomowy teleport i wykopać jakieś surowce. Dobra, sprzedaję. Ile mam? dwadzieścia dwa dolarki. Okej, lecę od razu na spawna. No i oczywiście tutaj trzeba kupić marcheweczkę, marchewunię za dziewięć dolarów. Ktoś sprzedaje, także jedna jak na razie w zupełności mi wystarczy. I jestem, także tak to wszystko tutaj się prezentuje. Pierwszy raz w ogóle jestem na jakimkolwiek evencie tutaj na anarchii. Nie wiem, czy tak było rok temu, taka sama mapa. O i właśnie widzicie, na takiej zasadzie to działa, że stawiam sobie tutaj takie króliczki. Ja sobie odpalam hitboxy na nie, bo łatwiej mi je farmić dzięki temu. I właśnie mi wydropiła tutaj pisanka poziomu pierwszego. No i z trzydziestu dwóch tych zwykłych pisanek, ja mam aktualnie siedem, jak widzicie, będę w stanie sobie uzyskać jedną pisankę na poziomie drugim. I z trzydziestu dwóch pisanek na poziomie drugim będę w stanie uzyskać sobie jedną pisankę na poziomie trzecim. Czyli żeby zdobyć tą na poziomie trzecim, będę musiał zdobyć dokładnie tysiąc dwadzieścia cztery pisanki na poziomie pierwszym, co będzie dosyć sporym wyzwaniem. Także ja zabieram się za czasochłonne, ale i zarazem opłacalne farmienie. Jazda. Jest dokładnie godzina pierwsza dwadzieścia pięć w nocy, także troszkę sobie tutaj farmię, wyłączam sobie od razu te hitboxy, to sobie też tutaj wyłączę i zamieniam to sobie na poziom drugi. Zamieniam sobie tutaj na łącznie aż osiem pisanek poziomu drugiego. Także zobaczę sobie, ile tutaj na giełdzie to wszystko chodzi. Okej, no widzę, że tutaj mniej więcej za cztery tysiące tutaj można wystawić, czyli wystawię jeden, wystaw jeden za trzy tysiące dziewięćset. Także wystawię sobie te wszystkie za właśnie tą oto kwotę. No jak to wszystko mi się teraz sprzeda, będę w stanie osiągnąć ten cel trzydziestu tysięcy dolarów na koncie. Od zera. Teraz nie pozostało mi nic innego, jak tylko czekać, aż mi się wszystkie pisanki sprzedadzą i będę miał w końcu moje upragnione trzydzieści tysięcy na koncie na zaliczenie zadania. I w tym momencie pierwsze wyzwanie od Petera zostało wykonane. Zostały mi jeszcze trzy pisanki poziomu drugiego, także stwierdziłem, że sobie je otworzę. Zobaczymy, co tutaj mi ciekawego wypadnie. Od razu jeszcze macie tutaj przypomnienie dropu i otwieram. Uwaga, co wypadnie z pierwszej. Totem prawdopodobnie? Tak, chyba totem. Anarchiczne spodnie. Uważam spoko. Dropik i trzydzieści dwa fajerwerki. Nie najgorszy drop, bo w sumie anarchiczne spodnie mogę sprzedać z dużym profitem. Jest ok, od razu sobie dodam wszystkie czeki na konto. Tu jeszcze mam trzydzieści pisanek pierwszego poziomu. Te czeki sobie od razu tutaj dodaję. I aktualnie mam na koncie równiutkie dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące dolarów serwerowych. Drugie zadanie będzie zdecydowanie cięższe od pierwszego, bo muszę zabić gracza, który ma na sobie przynajmniej diamentowego seta z łopaty. A jak wszyscy dobrze wiedzą, łopata nie jest najlepszym przedmiotem do bicia się w Minecraft, bo ma tylko pięć przecinek pięć damage'a i jeden atak speeda, także bardzo słabo. Dlatego kupiłem sobie customowe enchanty z rynku, czyli niepodpalenie jeden na hełm, który daje stały efekt Fire Resistance, regeneracja jeden na klatę, po hicie przeciwnika mam szansę otrzymać efekt regeneracji dwa na parę sekund oraz szybkość jeden na buty, czyli posiadam stały efekt speeda jeden. Dobra, w takim razie tepam do pierwszej osoby, ziemniak. Zobaczymy, co on tutaj dla mnie przygotował. Zjem sobie od razu koksa, bo czemu nie? Yy, dobra. Fajnie, fajnie, ziomek, fajnie. Kurde. Okej, zabiłem jednego, nice. Okej, on się prawdopodobnie wylo- y, wylogował, tak. Wylogował się jeden gościu. To jest w ogóle królik jakimś cudem. Czyli zabiłem jednego w sumie z łopaty, można by to powiedzieć, można by pod to podpiąć, ale dobra, no myślę, że y, nie o taki kill tutaj chodziło. Y, ale przynajmniej mam jeszcze diamentowego seta na zapas kolejnego, także w porządku. A za tym ziemniakiem sobie poczekam i zobaczymy, czy się zaloguje. Jest tutaj, dobra, jest, nice, został z łopaty, także zabudował się. No jestem z nim w kratce, także kolego, no jest, jest tutaj trochę problem dla ciebie, e, tylko zbiję sobie tarczę u niego. Kurde, no z tej łopaty będzie trochę syzyfowa walka, można by tak powiedzieć, ale tutaj jakiś gościu jeszcze przyszedł. E, dobra, wykopię sobie to. Ej, no dobra, w komłebik, panie kolego. Przynajmniej nie może mnie krytować. Ale on dostaje w ogóle takie hity za zero praktycznie. Ten gościu nic nie dostaje po prostu ode mnie praktycznie. No nie, no masakra. Nie da się tak bić po prostu, nie da się. Ajajaj, no to będzie dosyć długie zadanie. Widzę, że ten gościu zbytnio nie ogarnia i ma lagi, ale no będzie, będzie długo to trwało wszystko. Tu jeszcze do lawy se pójdzie. Nie, no co ty robisz? Co ty robisz? Dobra, wyrzucił wszystkie itemy do lawy. No nie, no i przez ciebie nie zaliczę. Dobra, już myślałem, że zadanko będzie zaliczone, a gościu na koniec wyrzucił sobie itemy do lawy i będę musiał kolejnych szukać, szukać gości, bo w takim bądź razie zadanie nie zostało zaliczone. Dobra, mnie Polska górą. Zobaczymy, dokąd on mnie tutaj przetepa. No dobra.
I co ty mi, kolego, tutaj zaproponujesz? Nie wiem, w ogóle... Aha, chciałem... Co jest? <laughs> E, chciałem tutaj postawić Comweba, no i postawiłem mu. Ale ten gościu, widzę, trafiłem znowu na gościa, który nie ogarnia, no to jest jakiś, jakiś fart. Co? Ej, już mu klata padła, co jest? Co jest z tym typem? <laughs> Co jest z nim? Czy on naprawdę tam spadł do, na sam, sam dół tej dziury? Spadł, dobra. Ty, to jest... On ma więcej I Q niż myślałem, ten gościu. Będąc szczerym tutaj. No, ten gościu jest mądry. Okej. Mam go, mam go, mam go. W sensie mam go, no rozkopuję jego całego trapa tutaj. Waliłem mu <laughs> tą. Nie, panie, tylko rozwaliłem tutaj. Tego całego trapa mu po prostu rozwalę, bo inaczej nie, nie da rady tutaj. Panie kolego, rozwalam ci tego trapika niedobrego. Nie ma, nie ma, kurde, rozwalam ci tego trapa, gościu. Co ty sobie myślisz? I co teraz zrobisz, co? Co teraz zrobisz? No nic nie zrobi. Nic nie zrobi, widzowie. Dostaję bomby z łopaty. Ziomek. Dostaję bomby z łopaty. <laughs> Co ty? Co ty, wariacie, wariacie, co ty, co ty? Co ty, co ty, co ty? Możemy się bić, dawaj. Dawaj, dawaj, niech ci pada już w końcu coś, bo się będziemy tutaj bić przez e, naprawdę długi okres czasu, podejrzewam. Ale nie, no z tym gościem to będzie ciężko tutaj wygrać, ale może w końcu się uda. Ale nie powiem, że nie, no mądre to było z jego strony. Nie powiem, że nie tutaj, no. Ładnie, ładnie to rozegrał. Tak, on tutaj, on se wodę wylewa, dobra. Jakie to jest, kurde, męczące. Przecież on już by padł z pięćdziesiąt razy chyba, jakby miał, jakby miał normalne itemy. No ale dobra. Co ty tutaj próbujesz? Co ty próbujesz, gościu? Ty mnie nigdzie nie wknokasz, rozumiesz? Co ty próbujesz? Dobra, dostaję. Co ty próbujesz tutaj rozkopać w ogóle? Co jest z tym typem nie tak? <laughs> Dobra, nie wiem, padnie mu ten set kiedyś. Kurde, no ile to będzie trwać? Nie, no ja go muszę tutaj zabić, bo jak, jak nie on, to kto? Po prostu, jak nie on, to kto? Ja go kiedyś, ten, ten secik mu kiedyś padnie. Gościu. Padniesz ty kiedyś z tym setem. Ciężko, żeby tutaj cokolwiek mu zrobić. <laughs> Co jest? Dobra, buty mu padły, nice. Dobra, buty mu padły, rozkopuję to. To se rozkopuję. No i co? I już nie ma trapika, co? Kolego.
Dobra. Okej. Zaraz mu wszystko będzie padać powoli. Myślę. <laughs> Co jest? Co jest z tym gościem? On naprawdę myśli, że, że, że mnie może tutaj zabić, nie? Czajcie. Gościu to naprawdę myśli, że tu mnie może zabić jeszcze. Dobra, już mu bania padła. I lecimy dalej. Nie no, zorać też mi nie zorasz, kolego. To ja bym na twoim miejscu się nie nastawiał na za dużą orkę. Bo wszystko ci pada już. Wszystko upadło. Dobra, wszystko upadło. Nice. Wszystko ci padło już, okej. No i teraz to. Zabiłem gościa z łopaty, dobra. <laughs> Ej, ale totalnie się nie spodziewałem tego, co tutaj się stało, że gość będzie miał takiego trapa, nie? E, więc tutaj mnie zaskoczył, no nie powiem, że nie, zaskoczył mnie ziomeczek. Ale takiego trapika, panie kolego, to ja ci niszczę, rozumiesz? Ekipa remontowa, jak patrzy na mnie. Okej, czyli zadanie zaliczone, za drugim tepnięciem w ogóle. Mega miałem farta, że akurat trafiłem e, na takiego gościa, co zbytnio widzę nie ogarniał, mimo że miał tego trapa. Chociaż to i tak naprawdę było dla mnie bardzo dużym zaskoczeniem, że mu klata padła i to wszystko tak przekminione zostało. Teraz zostało mi tylko albo aż trzecie wyzwanie, w którym muszę zakupić lub zdobyć przynajmniej jeden eventowy przedmiot i pokazać jego użycie. Te przedmioty mają to do siebie, że są bardzo drogie. Na przykład siekiera Grincha, która po uderzeniu przeciwnika zabiera mu jedną trzecią H P, kosztuje średnio dwieście trzydzieści tysięcy. Albo kosa, która nakłada efekt oślepienie oraz Withered na dziesięć sekund kosztuje sto pięćdziesiąt tysięcy. Natomiast ja na koncie posiadam dwieście pięćdziesiąt ka, więc stać mnie na jeden z tych przedmiotów. Ale w ostatniej aktualizacji Anarchii został dodany króliczy miecz, który po uderzeniu przeciwnika nakłada na niego efekt, przez który nie może skakać przez cztery sekundy, a tej umiejętności można używać co jedną minutę. Tylko jest jeden problem. Ten, który mnie interesuje, kosztuje trzysta tysięcy na rynku, a wystawił go S. Więc napisałem do niego, czy nie chce lekko zdjąć ceny do dwustu pięćdziesięciu tysięcy. Ale on uparcie trzymał się tych trzystu tysięcy, więc nie miałem wyboru, tylko musiałem jakoś je zdobyć. A tym sposobem było wejście na YouTube'a, sprawdzenie, kto ma live'a z Anarchii i wyzwanie go na pojedynek o pięćdziesiąt tysięcy. Znalazłem Awdara, który miał w tym momencie streama i zgodził się na pojedynek w kicie U H C. Sami zobaczcie, jak to się dalej potoczyło. Dobra, jazda, zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra. Aj, kurde. Raczej mam go. Raczej go mam. Dobra, jest mój, jest mój, jest mój, jest mój, widzowie. Jeden ma, kurde. Dobra. Jeden ma, mam go, raczej. Dobra, jednak go nie mam. Kurde, bo mi się... Aj, aj, aj. Dobra, kolejny kryt. Dobra, zabiłem go. Nice, udało mi się. Nice, G G.
Pozdro, dzięki wielkie. I w tym momencie mam trzysta tysięcy, dzięki czemu będę w stanie zakupić customowy miecz od E S A.
Jestem, jestem, panie przyjacielu.
Chodź na spawna, ja ci tu daję czek na trzysta tysięcy. A nie, masz, masz wymianę.
O, tu.
Dobra, oddaję tutaj trzy czeki po sto tysięcy. Króliczy miecz ze wszystkim.
Mieczyk.
Dobra, dawaj.
Chyba git.
Pięknie. I w tym momencie jedyne, co mi pozostało, to pokazać, jak działa króliczy miecz na graczach. Dobra, zamienię sobie na, na diamentowego seta, żeby myśleli, że jestem słabszy. Tam w ogóle jakieś goście się biją w czwórkę na górze. Poczekam, aż może ktoś zleci. Oni mnie chyba nawet nie widzą. Skacze, skacze jeden, dobra. Skoczył, nice. Czeka na kolegę, okej. Ja sobie wypiję to. A od razu już się cofnął, jak widzi, że króliczy miecz. Dobra. Od razu cofka widzę. Ziomek zrobił cofkę. Jest refika, okej. Dobra, zamieniam sobie na right seta. Dobra. Gościu już jest w strachu jeden. Okej, no ich jest czwórka, także całkiem sporo. Ja sobie zjem refa. No zobaczymy, czy będę w stanie coś im zrobić w czwórkę, jak są nawet. Najchętniej to bym z nimi do podziemi zszedł, bo w tych podziemiach mam większe szanse trochę. Oni mi robią full boxa, ja sobie koksa zjem. Dobra, pojedynczo, pojedynczo, nie ma co tutaj się tego. Dobra, kolejny. Tego jednego trzeba dojechać. Na spokojnie, jednego dojadę i będzie dobrze. Dobra, już mu, już prawie mu totem padł, ale zaraz mu będzie set padał raczej. Okej, no, dobra, koksa zjadł. Poczekam, aż będzie set padać, do komebika se wpadł, na spokojnie. <laughs> Kumpel mu pomaga, ale... Już po totemie, dobra, nice. Po totemie, dobra, wypiję se, wypiję, wypiję, zjem se refila. Gdzieś mnie ta perła tepnie kiedyś, czy nie? Ale mnie, ale mnie perełka tepnęła słaba. Ale słaba perełka, co jest? Yy, gdzie są te typy teraz w takim razie? Bo jednemu totem padł. A jest tu ten shy. On spadł na dół? Czy go zabiłem? Nie. Nie zabiłem go, ale spadł na dół ziomek. Dobra. Teraz tak, to będę sobie rozwalał, bo czemu nie? Ten gościu jest raczej na dole na pewno, także... Tam jest trzech jeszcze ziutków. No dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ten jeden na pewno się skupuje. Żeby mi tylko na głowę nie spadli, sobie zakupię. Dobra, wycykałem perełkę, nice. No i dobra, tu się możemy bić z wami, mogę się z wami tu bić w podziemiach, jak chcecie. W podziemiach to, na podziemie to jestem mocny, panowie. Jestem tutaj mocarny, zapraszam. Kurde, będą mnie cały czas tego pomebowali. Dobra, wycykałem chyba, albo jednak nie. Jest ono w klatce. Bardzo dobrze. Mam go po totemie. Dobra, nice. Koksa zjadł. Koksa zjadł, drugiego koksa zjadł, okej. Nice, dobra. Jeszcze go pewnie zabiję nawet, jak się uda. Oczywiście. Dobra. Tutaj widzę, że z góry mi coś spuszczają jakieś te.
Co ty mi próbujesz, gościu, tu zrobić? Dobra, zabijam go. Koksy mu dorzucają. Złapał koksy. Kurde, no złapał te koksy. Ale zaraz mu będzie secik padał. Także ja nie wiem, ja też chyba se zoram po prostu. Stało mi mało pereł i wszystkiego. Także po prostu będę orał chyba od nich. Ta, nie ma co. Yy, ale szkoda, że jednego mi się nawet nie udało zabić. No niestety. Ale z tym, z tym myślę, że jeden na jeden pójdę, jak się uda. Nie, akurat Silverfishe, nie! To jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe, to jest niemożliwe. Dobra, mam. Nie. Czemu taka perła? Yy, dobra, będę musiał repairala zrobić zaraz. Także no spokojnie. Ja ile pereł przecytował we mnie. Repair all. Już sobie repair ala zrobiłem. Dobra. Raczej im uciekłem już. Także na spokojnie. Dobra, już mam trzech. Okej. Teraz sobie jeszcze tylko pójdę tak. Dobra, kolejni. Zapraszam, panowie. Zapraszam, zapraszam. Dobra, przetułał się, nice. Dostał hita, ziomek. Dostał hita od razu. On będzie chciał się do góry iść, ale nie da rady, nie da rady, kolego. Dobra, rozkopuję go ziomek. Ale na spokojnie. Dobra, nie polizał koksa niestety, nie polizał. Ale dobra, jestem z nim cały czas w klatce. Dobra, dostaję cały czas w komłebie. No dobra. Jego ziomek tu jest, dobra, okej. Nice, dostaje taki hitting potężny ten ziomek, jeden. Jest mój, jest mój raczej. Albo i nie. Kurde, wpadł do oceanów, dobra. Myślałem, że to poliżę, a jednak nie. Szkoda. Dobra, no ten ziomek to w ogóle niczego nie ma. Czemu on mnie przetepał? Co jest z nim nie tak? Dobra, z siłkę. No umieraj w końcu. Dalej, dalej, umieraj. Tragedia. Ile on hitów może stankować ten ziomek? Dobra, dalej, dalej, dalej. On nawet Depth Striderów chyba nie ma, no. Zabiłem w końcu go. Nice. Coś ciekawego mimo, czy tak niezbyt. E, obsydian to sobie na pewno wezmę. Złote marchewki sobie również przygarnę. Mam one v one z tym typem, tylko że ten gościu dostaje siłkę dwa od tego typa. Także to też jest lipa trochę pod tym względem. E, no i ich jest więcej. No, szkoda, że to wszystko jest na wodzie. To myślę, że nie będę w stanie tutaj nikogo zabić, ale zaraz zobaczymy.
No, no oni będą cały czas tridentować, yy, więc nie będę... O, tu shulkera ktoś zostawił, fajnie. Darmowy shulker. Tu jakiś miecz, enchant, wszystko. A, bo tu cała ekipa w ogóle przyszła. Trzy osoby, o kurde. Ale jakbym jednego zdrapował, ten zbiera komłeby. Kurde, no jakbym jednego sfokusował, to jakieś bym szansę miał. Ale ze wszystkimi ciężko może być. Ej, no jakbym tego jednego chociaż tutaj mam jeszcze wszyscy... A siłkę mam? Nie mam siłki. Kolejnej, no dobra. Kurde, no ciężko, raczej ciężko, żeby ktoś tu polizał, ale zobaczymy. Bo ten może po totemie będzie. Kurde, nie padł mu ten totem. Szkoda, szkoda, no chyba to jest zmarnowanie itemów, bo tutaj ich jest czwórka. Ale ciężko, ciężko, żeby cokolwiek zrobić, widzę. Mnie gonią w czwórkę właśnie, ja bym sobie podarał do podziemia, zrepałbym się, kupiłbym sobie jeszcze siłkę i wtedy ewentualnie będę w stanie coś, myślę, z tej akcji wykręcić, bo inaczej tutaj nie widzę. Nie widzę jakkolwiek, co bym miał tutaj zrobić. No jak się do podziemi ze mną wbiją, to jest to dla nich już koniec, koniec meczu, że tak to ujmę. Fire also zrobię. Jest teraz tak szybko jedna siłka. Wziąłem, oni się już wiadomo tutaj potepają. Zjem sobie jednego koksa i możemy się bić w podziemiach, panowie. Zapraszam. Dobra, oni się widać boją. <laughs> Tak stoją w czwórkę przed tym wejściem. No nic, nie chcą wejść na, na podziemia. No to szkoda, bym wtedy miałbym naprawdę duże szansę ich zabić. Ale że nie chcą, to nie. To unlucky się mówi. Nie wchodzą, to nie wchodzą.
I w taki sposób otrzymałem rangę twórca na anarchii.